I co teraz? Może ulepszymy sobie regenerację. Mam jeszcze dużo jednostek. Ale nie chcę tak za każdym razem tracić po tyle. Eee, dobra, posiłki na siepaczy. I teraz możecie sobie iść do przodu się bić. Tą załatwimy. Damy to na tych. No i dobra, ty chyba padniesz. Dokładnie. Co to daje? Plus dziesięć do szczęścia, czyli szczęście będzie jak zaatakujemy. No to zróbmy jeszcze tak. Nie będzie szczęścia, ale dobra, padnie. No i dało się to zrobić bez strat. Tak jak to też da się zrobić bez strat. Kogo najpierw? No ty bijesz więcej. No, możecie się bić. Też jeszcze... Aha. A ty już padasz.
Dajmy sobie to. No i dobra. Myślę, czy się nie cofnąć po wojska. Dobra, dajmy to moc. Znowu to samo. Dobra, ty będziesz dostawał obrażenia. Niech oni sobie podejdą. Jeszcze w to depną. No i w sumie dobrze. Teraz obydwaj będą dostawać obrażenia. I jeszcze raz. Czy ty z dystansu też dostajesz te obrażenia, czy tylko w zwarciu? Zwarciu, okej. No dobra. Już są w miarę wytrzymali.
A, tu jest bohater. Czy ty idziesz do mnie? To jest Markus. Wiecie co, ja sobie chyba wykupię jednostki na niego. Zaczekam sobie jeszcze. I teraz tam idziemy. Sandor zbliża się w spokoju do fortu w eskorcie Kraja Gońka. Ja nie umiem czytać, naprawdę. W sensie na głos.
Ktoś ty? I co tu robisz? I czemu masz ze sobą tylu niewolników?
Gońk głodny, koń smaczny.
Pewnie zauważyłeś, że ci orkowie są uzbrojeni. Jestem Sandor. Mam siostrę Irinę. Wiele dla mnie znaczy.
Co? Ta blać, co chciała wykastrować mi wujka?
W przyszłym życiu staranniej dobieraj słowa.
Ile razy Markus zginął? <clears throat> Miecz wilków. A, i to jest chyba taka broń, którą zawsze Sandor pewnie mi się wydaje grał. Dobra, dajmy sobie to.
Proszę, Sandor, tu trzymają twą siostrę.
Przejmijmy fort.
Niewielkie miejsce, niewielu strażników.
Hmm, nie trzeba straży. Tylko głupi by napadł domek myśliwski księcia wilków w sercu jego kraju.
Ha, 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 ha.
Gerhard mnie nie okiełznał. Ty też nie zdołasz.
<laughs> Każdy ma granice wytrzymałości. Ty też masz.
Po twoim trupie prędzej ucieknę.
Uciekniesz? <laughs> To kraty z litego żelaza. A kto miałby cię uratować? Chyba tylko wariat.
Widać, nie poznałeś mej rodzinki.
Heh, kto idzie?
Brat Iriny.
Mówiłam, że prędzej ucieknę.
Irina! Na miłość boską!
Szancik, ty ćwoku!
<laughs> Siostra zna się na ludziach.
A kral? Nawet Elrad ci nie pomoże, jeśli cię złapią. Zresztą ja też. Jestem ranna i głodna.
To nie damy się złapać, kralu!
Strażnicy martwi, cisza i spokój, naprzód!
Kralu, ona jest ranna. Nie może walczyć.
Orkowie by ją zostawili.
Irina to moja siostra! Ty i ona to moi jedyni przyjaciele.
<laughs> Sandor wybrał zły moment na wojnę, ale lepszych przyjaciół nie mógł. Zwiadowcy mówią, wszędzie wojennicy. Północ, wschód, zachód. Wilk poluje na Sandora. Musimy zejść z głównych dróg.
Musimy dotrzeć do portu i wejść na statek. W ten sposób uda nam się wrócić na twoje wyspy.
Dobra. Będzie trzeba uciec. Aha. I teraz jest taka opcja. Albo dojdziemy sobie tutaj, albo po drodze przejmiemy miasto. I oczywiście będziemy to robić yy, razem z przejęciem miasta, ponieważ taka misja jest. Zaatakujmy. Dobra, chyba tutaj się cofnę, nie? Dokładnie. Ty idziesz pewnie do tego miasta. Dobra, to jeszcze sobie podejdź.
Przejmiesz to? Co ty kombinujesz? No. No to teraz idziemy. Co to daje w ogóle? Eee... Aha, dobra, czyli podczas bitwy. Tu jest miasto do przejęcia. Tu sobie moc zwiększymy. Tam przejścia nie ma. Akceptujemy. Dobra, ścigamy. A, i tu jest jeszcze miasto. Spoko, czyli dobra, mogę sobie to przejąć. Przejmujemy wszystko, nie? Czemu tych tyle straciłem? Harpi. Nie może tak być. Dobra, trzeba się pozbyć na pewno strzelców. <clears throat> Bardzo dobrze. Ała.
Tą bramę. Niestety, dobra, zróbmy sobie tak. A ty chyba możesz też atakować mury, nie? Źle ustawiłem się. Bo teraz mogą ci pyk tak zrobić. Idealnie w linii się ustawili. Jeszcze ta będzie leczyć, ale już nie uleczy więcej. Więc musimy się tymi przesunąć. Dobra, dajmy regenerację. Tak, ja mogę tak atakować. Bardzo dobrze, że wychodzisz. Ała! Ale mi zadała.
Hmm. No, zdecydowanie nie lubią centaurów. Wrogowie. Teraz ty zaatakujesz. Ja sobie podlecę tutaj, żeby potem ona mogła tego zaatakować. Kusznika. Dobra, dajmy mu to. Teraz jak ten w zwarciu zaatakuje, to jeszcze dodatkowe obrażenia wlecą. No dobra, kończymy. Trochę straciłem. Ale nie szkodzi, to są orkowie, oni dążą do tego, żeby yy, nie mieć haniebnej yy, śmierci, nie wiem, ogólnie, żeby śmierć dla nich jest godnością, godna, czy coś takiego. Śmierć w walce, o. Chyba bardziej tak to idzie.
Tutaj ktoś chyba idzie. O, uciekł.
Dotarliśmy. Morze Jadeitowe.
Sandor widzi morze jadeitowe. Kral widzi warowne miasto, obronny port, uzbrojone okręty, a potem morze.
Przeszliśmy przez księstwo wroga. Stworzyliśmy armię. To będzie łatwiejsze niż polowanie na królika. <laughs> Ha, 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 ha.
Wiecie co, nie wiem jak ja blisko muszę podejść. Pójdę sobie tędy, bo chcę to miasto przejąć. Dajmy sobie to jeszcze. Zaczekajmy jeszcze na jednostki, żeby z jeszcze większą armią podejść. Już byle co nawet buduję. Kto to idzie? Na pewno. O, coś tam widzę. Masz. No to tym bardziej trzeba jednostki wykupić. Centaury nie były budowane. Dlaczego? No dobra. Uciekasz. A coś tutaj dużego jest? Czemu nie mogę podejrzeć? Nie, tu jesteś tylko ty. I to mi się podoba. Przebudujemy sobie i możemy kończyć tą misję.
Ten chyba jest dość duży. Zaraz. Sandor wie, jak żeglować?
Żartujesz? Ledwo pływam.
Kral to wyspiarz. Będzie dobrze. Żeglowanie jak jazda na koniu.
Raz się nauczysz i już nie zapominasz.
Nie. Często się wywalasz. <laughs>
Chociaż ja nie wiem, czy zaraz tutaj jak wypłyniemy, jeszcze ktoś nas nie zaatakuje. Ja se zaczekam jeszcze jeden tydzień.
Na jednostki. Bo mam takie wrażenie, że chyba ktoś jeszcze nas atakował później. Jak wypłynęliśmy. Więc niepotrzebnie w sumie pomijałem tamtą walkę, nie? Nawet nie sprawdziłem, co to jest.
To dokąd?
Nie wiem. Hashima? Nagowie podobno dają schronienie potrzebującym. Moja siostra mogłaby tam zostać.
Żadnych nagów na pokładzie.
Spokojnie, potem popłyniemy na twoje wyspy. Znajdziemy twych ludzi i uwolnimy nasze oddziały.
Sandor, przepraszam, że to na ciebie ściągnęłam.
Irino, przecież jesteś ofiarą. Na płomień Elratha nie masz za co przepraszać. Poza tym znasz mnie. Cieszę się, że dał mi pretekst. Nie znoszę drania odkąd... E, nieważne.
Tia, szancik, ja też.
Ej, mały kuniak, patrz, my jeszcze nie wolni.
No właśnie.
Panie, wydostali się z Nilshaven. Depczemy im po piętach. Jak Elrath da, to złapiemy ich na morzu albo przy pierwszym zejściu na ląd. Doskonale. Zabijcie wszystkich. Ale przywieźcie mi moją żonę. Prędzej czy później nauczę ją Moresu. Choćby zajęło to wiele lat.
Aha, a jednak nie ma. Dobra. No to git. No to co? No to widzimy się w następnej... Aha, dobra, bo już wiem, jak będzie wyglądała następna misja. Przynajmniej początek. Ale to w następnym odcinku. Na razie.